Przyjechałeś z dzieckiem, z wózkiem, co teraz? Problem, co? No właśnie nie. Mają tutaj takie pomieszczenie, gdzie możesz spokojnie złożyć w depozycie, że tak powiem, wózek i nie ma najmniejszego kłopotu. Tak samo jakieś większe bagaże. Zobaczcie, jakie są opcje. Możesz jechać sobie normalnie standardowo, tak pojedziemy my. Potem cała szklana, potem następna prywatna, potem VIP-owska, a potem taka, co jest widok 360 stopni dookoła, jest oszklona. No, my pojedziemy standardowo już. Nie wygłupiajmy się, nie róbmy tutaj takich rzeczy. Takie mamy tutaj ceny. No i zobaczcie, dla turystów są wszystkie dwa razy większe. Dla tubylców połowa ceny. Jestem ciekawy, jakby w Europie tak było w Świnoujściu, że mieszkańcy mają wszystko połowę taniej. Ciekawe, co by na to wszyscy powiedzieli turyści, co by na to powiedzieli Niemcy, że co to jest dyskryminacja. Bierzemy to za 89. No bo co, dzieci to my nie jesteśmy, nie? Nie da się im powiedzieć, że jesteśmy dziećmi. Kolejka idzie w miarę szybko. No i mamy bileciki na kolejkę i na most. Idziemy do góry, tam idziemy, idziemy, bo tam przed chwileczką wisiała taka informacja, że most jest zamknięty. Pani to zdjęła nagle i chyba most jest otwarty. W sumie zapłaciliśmy 100, ile? 70? 178 ringgitów, czyli około 165 zł. Nie ma lekko, trzeba przykleić po prostu normalnie na łapę barierkę. Tu sprawdzają, czy masz wodę, nie wolno wody wnosić. Normalnie skanują kody QR, wszędzie QR, wszędzie kody QR. O, jadą, jadą, jadą. Lecimy do góry i tu następna kolejka. Ło, tu przynajmniej chłodno, bo klima działa. Ale powiem wam, że ludzi troszkę jest. Nie ma co. Wszędzie porobione barierki, żeby chodzić jak osiołek. Pan tu robi zdjęcie. Mam nadzieję, że nie jest obowiązkowe, żeby kupić. Sobie od szyby usiądę. Mieliśmy nadzieję, że pojedziemy w czwórkę, ale nam tam dołożyli dwie osoby, także pojedziemy w szóstkę. Nie ma to, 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 tamto. No to poszły konie po betonie, chociaż możemy usiąść tak o. O, pewnie. W ten sposób. Bo i tak inaczej tego nie podzielisz. No i lecimy do góry. No to teraz będzie podjazd, powiem panie. Nie ma lekko.
Dość stromy.
No dość stromo teraz będzie. No zobaczcie, ile kolejek jest na jednej linii. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10 kolejek na jednej linii wisi. Między przęsłami. Bo lina to w ogóle jest jedna cała. Ło.
O, troszkę
Zawiało. To dobrze, przynajmniej świeżego powietrza naleciało. Tak wygląda kobieta, która się nie boi, mówi. Słuchajcie, zaczęło wiać. Naprawdę tutaj aż dudni. Nie wiem, czy słychać.
Troszkę się rusza, trochę się buja, ale my już podjeżdżamy do pierwszej stacji.
Się buja ta gondola.
A tu są dwie stacje, nie wiem, czy tu wysiadamy, to zaraz się przekonamy. Tutaj jest taki orzeł. Most orzeł. Ale może w drodze powrotnej go zaczepimy, jeżeli będzie można. Ło, to.
لأنه في هي المخمرة طالعة عليها.
Można jechać dalej, ale my akurat tutaj wysiedliśmy, zobaczymy ten most. Most orzeł. Potem będziemy wjeżdżali tam do góry. Prawda, pani kierowniczko? Ale to już jest króciutkie. No i ten most. O ten most chodziło Martynce najbardziej, żeby się nim przejść. Ja nie wiem, jak ja tam wlezę. Przy moim lęku wysokości przecież ja tam popuszczę. To damy radę. Damy radę. Ona wszędzie wlezie i ona do mnie damy radę. Wszędzie kolejki, kolejki, kolejki. I wszędzie naprzód, naprzód, naprzód. Zobaczymy, co tutaj, czy nas puszczą. Słuchajcie, wejście na ten most za parę kosztuje dodatkowo stówę. Czyli zapłaciliśmy 170, żeby wjechać tutaj i tam potem na ten most dojść ewentualnie. Ewentualnie na ten mostek tutaj szklany dodatkowo stówa. To troszeczkę przesadzają z cenami, co? Za 5 minut przyjemności. Ale za to widok stąd jest przedni. No to my sobie tu siedzimy na kawce w barze. Dostaliśmy taki token, musimy teraz tylko poczekać, aż pan nam tam kawę przygotuje. I zaraz stąd idziemy, tylko wypijemy sobie kawkę. Kawa tutaj u góry, dychę za małą kawę, czy za taką średnią chyba. Ale zaraz zobaczymy, jak ona wygląda. Widzicie? Piszczy moje, że mam kawę do odebrania. Nie no, kawa to miniaturka. No zobaczcie, do dłoni, nie? <laughs> Kawka wypita, zdjęcia zrobione. No to lecimy dalej. Stópkami zaznaczyli przejście, żeby się nie pogubić. To jest także wózek taki specjalny, jakby ktoś chciał, ale myślę, że on do przewozu chyba produktów bardziej jest niż ludzi. No ale jakby ktoś, ja mogę takim jechać do góry. No to jedziemy teraz na drugą stację i potem zejdziemy na ten most zobaczyć, jak tam dojedziemy. Kod QR skasowany. No to jedziemy. Można na most dostać się taką windą, ale my przejdziemy się na piechotę. O, troszkę wieje, panie. Troszkę wieje, panie. A po drodze trzeba uważać, no bo są goście. To nie jest tak. Są goście, właściciele. To my tu jesteśmy u nich w gościach.
Schody wybetonowane, nie ma żadnego problemu. Ciekawe, jak będzie pod górkę. <laughs> Na dół to tylko kolana dostają wciry. A schody są niewymiarowe. Jedne są większe, drugie mniejsze. Także człowiek tu się obija jak piłka. I jak tam, pani kierowniczko? Skończyło się na dół, zaczęło się do góry, to ona zaczęła biec. A gruby na wakacjach musi się męczyć. No i dotarliśmy. Jesteśmy tutaj. Oczywiście też zakaz latania dronami. Jesteśmy przed mostem. Nie wiem, czy ja na niego wejdę. Zaraz zobaczymy. Lęk wysokości robi swoje. Powiem wam, wszędzie gadają po rusku. Nie wiadomo, czy to Ukraińcy, czy Ruscy. No ale wiecie, taka wojna. Ojej, człowiek! No a może i pięknie. Tylko weź tutaj idź. <laughs> Idę, idę. Jak tam, pani kierowniczko? Powiem wam, że jak się nie patrzy w dół, to nie jest najgorzej. Ale i tak jestem przerażony. <laughs> Ale mi się nogi trzęsą, ja pierdolę. Oho, możesz zrobić zdjęcie staremu człowiekowi, który idzie na moście. Tak właśnie wyglądam. Jak już weszli na górę, to co? To trzeba usiąść, pojeść. Najważniejsza rzecz. Usiąść i pojeść. Widoki piękne. Naprawdę superackie. Wiecie, co jest najgorsze? Że trzeba wrócić. <laughs> Proszę bardzo. Proszę bardzo, pani fotograf. Ty idź przodem do tyłu, tyłem do przodu, to człowieku jeszcze mi spadnie, się dopiero będę miał problemy. Powiedzą, że cię tu zepchnąłem. Ale widoki widzicie, jakie mam widoki piękne. Całe Kamino miałem takie piękne widoki. To dla mnie bez różnicy, czy Malezja, czy nie Malezja. Tutaj jest ta kolejka, zwana windą. A my schodzimy na dół, pójdziemy szlakiem, tylko że teraz będziemy szli pod górę. Widzieliśmy kilka małpek, ale już jest spokój. Małpków nie widać. Za to ludzi coraz więcej. No to weszliśmy jeszcze na najwyższą platformę na tej górze. Uch! Oznaczenia kierunków świata. Oczywiście najważniejszy kierunek jest przede mną. Ale powiem wam, że trzeba mieć zdrowie i siły do takiej zabawy.
Prawda, że ja mam piękne widoki na życie? Zobaczcie tutaj, ten most widać cały właśnie między tymi dwoma górami, na którym byliśmy przed chwileczką. Tam jest stacja kolejki z tym mostem z szyby. Tam widać archipelag wysp. Tutaj z tego co doczytaliśmy, tutaj jest 150 wysp.
104.
104?
104.
A to ja doczytałem 150, ale widocznie mi się piątka z czwórką pomyliła. Czyli 104.
104, z czego jedna z największych to jest właśnie Langkawi, a pozostałe mogą być nawet pod wodą.
<laughs> Pod wodą. I widać je tylko wtedy, kiedy jest duży odpływ. A my jedziemy, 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 jedziemy gdzieś tam, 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 bo tam dokładnie jest nasz hotel, 20 km stąd. Tylko tyle, że mamy zawsze dychę do lotniska i potem jeszcze za lotniskiem dychę 15 do fajnych atrakcji. No a dzisiaj to chyba wszystko, jeżeli chodzi o atrakcje. Jeszcze pójdziemy w parę miejsc, może na plażę, gdzieś indziej, ale takich...
I zobaczymy, gdzie jest dzisiaj nocny market.
No i zobaczymy, gdzie jest nocny market.
Bo tu każdego dnia są.
Tak jak Martynka powiedziała, każdego dnia są nocne markety, tylko w każdym innym miejscu. Więc sprawdzimy dokładnie, w którym miejscu jest dzisiaj, aby do niego podjechać. A na razie się zbieramy stąd. Dobra, zwijamy się stąd, bo idą ciemne chmury. Zacznie padać. Będzie problem ze zjechaniem stąd. Ma być burza? No to ładnie. No to zwiewamy. Ile kłódek? Wszystkie jednakowe. Czyli tu można u góry kupić taką kłódkę i sobie spokojnie to powiesić. Jakby ktoś miał taką potrzebę. O, ale tego tutaj jest. Od groma i ciut, ciut, panie. A tutaj? I słuchajcie, taka wyspa. No to ma plażę jak plażę, ale przy okazji robi takie rzeczy, żeby mieć atrakcje dla turystów. No właśnie. Żeby mieć atrakcje dla turystów, a nie tylko plaża. Bo plaża sama nie przyciągnie ludzi. To już jest nie ten czas. A tu pan sprzedaje kłódeczki.
Tutaj piszę od razu to.
Tak. To opuszczamy tą górę, idziemy do stacji numer 2 czy numer 1. Patrzył, zależy jak patrzeć.
Zależy, z której strony patrzysz.
Zobaczcie, z tej strony dwójka, z tamtej jedynka, ale tam nie wysiadamy, tylko idziemy już na sam dół.
Tak jest.
A teraz jest ten największy spad. Ta kolejka tutaj właśnie ma jakiś rekord, że ma najwyższy podjazd, a więc musi mieć też najwyższy zjazd. O, ale ruszyła, kurde. Szuło, wszyscy tutaj patrzą. O.
Falling.
Jak w samolocie. Ale kurde, jak przyspieszyła. Aż mi się ręce <laughs> natrzęsły. No to troszkę przeżycie jest, powiem wam, że tak nagle.
Tak. Adrenalinkę się czuje.
Tak, tak, dokładnie.
I dojechaliśmy. Kolejeczka już tutaj wraca do siebie. My wychodzimy. Oczywiście wyjście jest przez co? Przez sklep. Zawsze przez sklep jest wyjście. Pamiętajcie o tym. Bo najważniejsze jest to, żeby zrobić jeszcze pieniądze. No i bardzo dobrze. Sklep, sklep, ale to jeszcze jest labirynt. Musisz przejść dookoła. <laughs> Nie ma tak, że sobie wyjdziesz, zobaczcie. Półki z prawej, z lewej i musisz po prostu przejść dookoła. Ale na most zwodzony to już pójdzie tylko nasza przedstawicielka. Chodź tu, kochanie. Kwit babcia. Co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Jak ktoś jest tak piękny, to jemu we wszystkim i wszędzie ładnie. No i jeszcze jedna rzecz, oni wszędzie, nawet na świeżym powietrzu, mają wentylatory, które po prostu powodują ruch powietrza i da się bez żadnego problemu tutaj wysiedzieć. Inaczej naprawdę pod tymi namiotami to by tu się ludzie podusili. Martynka zapamiętała na pamięć numer rejestracyjny naszego wozu. Musimy go teraz znaleźć, bo to cały parking.
Skuterków?
Tak, nasz stał tam koło znaku, to gdzieś tam go zaraz odnajdziemy. Tam gdzie pan go właśnie teraz szabruje.
Ja już widzę.
<laughs> Ja też widzę po kaskach.
Tak, dokładnie.
A tutaj ludzie nie zostawiają, a nie zostawiają kaski. Tylko tak poprzypinane. Mało kto tak położył <laughs> chętnie jak my. Nie są?
Nie, też normalnie, pewno.
Dobra.
Tylko że wiesz co, może mieć pięknie teraz nagrzane siedzisko.
No właśnie, ten wygląd to jest nasz wehikuł czasu i nim ruszamy dalej.
Dziękujemy, że z nami byliście. Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Zostaw komentarz. Udostępnij w mediach społecznościowych. Zobacz inne nasze filmy.